Tak wygląda odświeżony Peugeot czterysta osiem. Pierwsze samochody trafią do salonów w maju, a na razie jestem w Paryżu i mam okazję obejrzeć, jak to auto wygląda. To jest segment C S U V, C S U V Coupé. Muszę przyznać, że Francuzi, jak mało kto, potrafią się w tym segmencie stylistycznie odnaleźć. E, przednie światła. E, ta część, która jest tutaj dominująca, wygląda jak światła mijania drogowe, ale tak naprawdę tutaj są tylko te trzy linie do jazdy dziennej. Światła mijania i drogowe są pod tym małym kloszem. E, no sporo dzieje się na tym nadwoziu, ale są takie detale, które pokazują rzeczywiście, że styliści bardzo mocno przyłożyli się do pracy. Dla mnie takim elementem jest sposób, w jaki zaprojektowano spoiler dachowy, szczególnie w tym kolorze. To jest jasny, ciemny, zielony, w zależności od tego, gdzie się stoi i jak pada światło. Jedno trzeba przyznać, no samochód robi naprawdę fajne wrażenie.